Aga, okazuje się, że twoja księga olśnień olśniła kapitułę i oto dzierżysz w dłoni tego pięknego mężczyznę Fryderyka.
No tak się okazało, że nie tylko olśniła mnie ta poezja i ta muzyka i praca nad tym projektem, ale też innych. I strasznie się cieszę, bo w tym roku rzeczywiście była dosyć mocna ekipa, jeżeli chodzi o nominacje. Każdy był z zupełnie innej parafii, od klasyki, czyli kabaretu starszych panów, poprzez Grzegorza Turnaua, Kasię Groniec i Czesława Mozila. Wszyscy tak naprawdę robią świetne rzeczy w swojej dziedzinie, no więc nie miałam zupełnie pewności, że padnie na mnie, więc tym bardziej wielka radość, że coś, co nie jest chwytliwe na pierwszy rzut ucha, coś, co nie jest na pierwszych listach przebojów różnych radiowych rozgłośni, może znaleźć uznanie. O dziwo, ja mam Fryderyki 2 na koncie za poetycką piosenkę. Mimo to, no właśnie, i to jest siła muzyki rozrywkowej. No cóż, takie są czasy, proszę Państwa. Ja dostałam 2 Fryderyki za piosenkę poetycką. Chociaż jestem bardziej utożsamiana z jazzem. Ale bardzo się cieszę, bo to są obydwa albumy, które śpiewam po polsku, a na co dzień śpiewam po angielsku, więc tym bardziej czuję się, nie da się rozmawiać, proszę Państwa, tym bardziej się cieszę z tej nagrody, że została doceniona świetna poezja naszego noblisty i kompozytor, z którym pracuję, Michał Toka i jego utwory. No dla mnie wielka radość.
Piosenka poetycka to dla ciebie coś specjalnego, coś wyjątkowego?
Nie, to jest jedna z dziedzin muzycznych, które mnie inspirują. I to nie jest, proszę Państwa, taka piosenka, poezja śpiewana. Nie, to jest coś zupełnie innego. O tym kiedyś rozmawialiśmy. Poezja śpiewana się kojarzy z gitarą, z wyciągniętymi swetrami, z ogniskiem. Nie, nie, nie. Ta piosenka poetycka, którą my nagrywamy i wykonujemy, to jest piękne połączenie muzyki klasycznej, jazzowej, rozrywkowej. Przeplatają się różne stylistyki i dlatego tak naprawdę jest tak wielu słuchaczy, bo to nie jest płyta, Księga olśnień, to nie jest płyta tylko na przykład dla fanów jazzu, czy tylko dla fanów pięknych, romantycznych brzmień, tylko dla tych, którzy lubią różne wpływy muzyczne i świetne, świetne teksty.
Czy Fryderyk, ta nagroda jest dla ciebie jakaś szczególna? Jako nagroda, Fryderyk?
Wiesz, Fryderyk jest dla mnie po prostu potwierdzeniem tego, że są ludzie, którzy doceniają to, co robię. I to jest niezwykle miłe, ale bez nagród też trzeba funkcjonować i to jest naprawdę czasami łut szczęścia, że akurat tak kapituła zagłosowała tym razem, że może nie wiadomo iloma głosami, prawda, wygrałam na przykład, nie wiem, z Kasią Groniec czy z Czesławem Mozilem, trudno powiedzieć. Ja zawsze jestem Na wszystkich Fryderykach, zawsze kiedy mam nominację, a nie zawsze wychodzę z Fryderykiem, więc bardzo się cieszę, bo ta Księga olśnień jest taka na pierwszy rzut ucha właśnie troszeczkę, można powiedzieć, no niechwytliwa, nieprzebojowa. Do niej trzeba dotrzeć, trzeba tą księgę przeczytać wiele razy. No i okazało się, że kapituła ją przeczytała wiele razy i doceniła.
Księga olśnień za tobą, co przed tobą?
Przede mną praca nad płytą, o której nie chcę na razie nic mówić, ale ona wyjdzie dopiero pod koniec przyszłego roku, więc to jest płyta kompletnie inna, niepoetycka i nie po polsku, tylko tyle mogę zdradzić.
Czyli możemy liczyć, że kolejny Fryderyk, jeśli będzie, to w zupełnie innej kategorii.
Tak, to będzie w innej kategorii. Tyle mogę Państwu obiecać.